Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Bitwy Epickie, a na taką bitwę epicką zaprasza Was kapitan Oli pięćset czterdzieści dziewięć z drużyny Facho, który płynie na pancerniku dziesiątego poziomu. Jest to pancernik Mecklenburg, który jest dostępny tylko i wyłącznie za H A L, a cena wynosi trzydzieści jeden tysięcy. Kapitan zatapia cztery okręty, moi drodzy, zdobywa bardzo dużą ilość tutaj medali, no i potężnie robi damage, co powala z nóg. A wysokość tego damage'u jest, moi drodzy, trzysta dwadzieścia cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt trzy. Moi drodzy, czy warto zasubskrybować mój kanał? Wydaje mi się, że warto. Z mojego kanału dowiesz się e, o okrętach, które są w tej chwili w testach i za niedługo zawitają do waszych portów. No i co najważniejsze, robię powtórki waszych przepięknych bitew, na którym was serdecznie w tym momencie zapraszam na pancernika Mecklenburg. Usiądźcie sobie, moi drodzy, odpływamy. Jest trafione, zobaczcie. Jest trafione, jest podpalony i czy będzie się palił? Tak, pali się teraz ten pancernik. I on nabija damage w tej chwili do Mecklenburga. Mecklenburg bierze sobie na cel Fryderyka de Grossa. I następna salwa. No zobaczmy, czy tu będzie następne podpalenie. Jeżeli będzie podpalony, no to będzie tutaj damage nabijany. Jeszcze jest okręt Tone, on z samej nazwy już tonie. I zobaczcie, jest trafienie. Jest trafienie, jest podpalony. Czy Fryderyk de Gross ugasi się? Na razie z tego co widzę, to się pali. On pali się Izumo i znikają nam okręty za górą. De Gross oddaje salwę, ale mamy tutaj Bensona bardzo blisko. Czy kapitan spróbuje obijać tego Bensona? Oj, mógłby tutaj pokombinować, strzelić tego Bensona. Obraca kapitan tutaj wieżę w kierunku Bensona. Benson ucieka za górę. Mamy ten również krążownik, który nazwę ma Tonę, więc mało się spotyka te okręty, słuchajcie, w bitwach. Znaczy ten okręt jest dobrym okrętem. No chyba raczej, chyba raczej nie, bo tak jak mówię, bardzo, bardzo, bardzo mało ich widać. No i te dwa okręty się tutaj palą, nabijały damage Mecklenburgowi. No i poszła salwa do Izumo.
Jest Benson, Benson, Benson trzynaście kilometrów. Jest okręt Tone, tam salwa poszła, e, tylko jakiś przelot na wylot, penetracja, rykoszety, no i jest Tone w zasięgu artylerii e, dodatkowej, jest tutaj już obijany, no i salwa z głównych dział z pocisków O B. Poszła salwa. Jest podpalony, jest trafiony dwa tysiące dziewięćset, no i znika ten okręt, zobaczcie. Chociaż pojawił się, no i teraz jeżeli będzie przeładowanie, no i, no i zobaczmy, jest tam trafienie, aż dwa, no i dziękuję mu temu panu za uwagę. Tam okręt o nazwie Tone poszedł jako pierwszy na dno. Życzymy dobrych łowów muszelek. No i teraz mamy Degrosa piętnaście i dwa kilometra oraz Izumo czternaście i osiem. Izumo oddaje strzał do Mecklenburga. Tutaj kapitan praktycznie rzecz biorąc w ogóle nie zmienia pocisków na przeciwpancerne, cały czas próbuje tutaj obijać na tym Mecklenburgu z pocisków O B, które mają możliwość podpalenia aż trzydziestoprocentową. Zresztą tutaj, moi drodzy, widzicie, e, praktycznie co salwa, e, to jest tutaj już podpalenie. Izumo, e, próbuje się ratować, bo on już był tutaj kilkakrotnie podpalony i wykorzystując R-kę, no staje się tutaj bardzo dobrym kąskiem dla Mecklenburga i to Mecklenburg wykorzystuje, oddając następną salwę do Izumo, który się ugasił, słuchajcie. Jest znowu podpalenie, aż dwa podpalenia i Kossak schodzi również tutaj na dno. Daring z drużyny Facho likwiduje tutaj, moi drodzy, tego Kossaka. Płynie Minnesota, dwadzieścia siedem kilometrów. Poszła do niego salwa. Jest to zbyt duża odległość. Jest trafienie. trzy i pół prawie tysiąca. Izumo, Izumo się cały czas pali. Tak jest. Pal się maleńki. Pal. Oj, nie lubisz, ty tego nie lubisz. I będzie następna salwa. Widzę, to jest... Tak. I jeszcze mamy któryś tutaj. To Izumo się tutaj dopala. Jest tam Degros. Degros. Czy ta salwa podpali jego? Tak jest. Jest aż dwa podpalenia. Jest Minnesota osiemnaście przecinek dwa kilometra. Tak, wspaniale tutaj to wygląda. Zobaczcie, kapitan bierze na cel i jest zwiastun tragedii. No i te Izumo dobi. Czy ktoś dobije to Izumo?
Minnesota płynie w kierunku, zobaczcie, Mecklenburga. Kapitan poprosił kolegę ze swojego teamu, żeby tam podpłynął, pomógł jemu. E, słuchajcie, jest tutaj na Daringu, to ma bardzo dobre tutaj możliwości. Może tutaj odwrócić uwagę, ale i tak jest podpalony ten pancernik. No i kolega na Daringu dru-, z drużyny fachowy puszcza torpedy w kierunku tej Minnesoty. Minnesota odbija w drugą stronę. Zauważył, że to nie są tutaj przelewki, że ten Mecklenburg jednak e, pali, pali i jeszcze raz pali, jak brytyjskie e, pancerniki. No zobaczcie, i tu ładne trafienia. Tak jest, jest ten Hindenburg, o którym wam wspominałem. Znajduje się również tutaj Slawa, pancernik. No i kapitan wybiera sobie tutaj Slawę. Poszła salwa. Czyli Slawa będzie podpalona. Ta w tym momencie dostaje Slawa torpedy. Poszła salwa z przednich oraz tylnych dział. Zobaczcie, usytuowane te działa i jest trafienie. Jest podpalenie, obrona bazy, moi drodzy, i pięknie tutaj to wygląda. Zobaczcie na ten pancernik. Czy warto kupować ten pancernik za tą stal? No zobaczcie, wydaje mi się, że chyba tak. Ten, ten okręt naprawdę ma duże możliwości. Minnesota w tym momencie obraca się i Mecklenburg postawi kropkę nad i. Zobaczmy, czy to się uda. Jest tu artyleria dodatkowa, jest trafienie, trafienie, główna ofensywa, zobaczcie, i okręt spoczywa na dnie. Odważnie tutaj płynie Hindenburg. Degros również, jest to bardzo bliska odległość, bo Hindenburg jest tylko na dobicie dziesięć kilometrów. Czy Puerto Rico zlikwiduje jego? Na to chyba wygląda, chociaż nie, on tutaj bije się ten krążownik z kim innym. Napoli jest i tutaj Napoli poszły torpedy, może to Napoli wyłapie te torpedy i trzeba szybko zlikwidować. To Napoli kapitan już przełączył się na pociski przeciwpancerne, czeka, czeka na tego Napoli, Napoli i Napoli pokazuje swój dziób bardzo szybko, ten okręt płynie, poszła salwa, czy dostanie jakieś tam obrażenia, trzy i pół tysiąca, ale idą torpedy i zapewne dopadną tego krążownika. Nie, dopa-, nie, jest jedno trafienie, jest jedno trafienie, artyleria dodatkowa już tutaj obija, torpeda weszła, jedno zalanie. No i teraz artyleria dodatkowa. Tu jeszcze nadpływa okręt Slawa.
Jest i wsparcie, zobaczcie, i teraz artyleria dodatkowa obija Napoli. sześć przecinek dwa kilometra płynie Slawa, która również chce zlikwidować tego Mecklenburga, ale przypomnijmy, tak jak mówiłem, Mecklenburg ma jeszcze torpedy, torpedy za chwileczkę się tutaj przeładują, to jest trzydzieści sekund i jest trafienie, duży kaliber i jest no ładnie tutaj obijany ten krążownik i ta Slawa jeszcze tutaj obija tu drugiego naszego mm, krążownika. Puerto Rico się ratuje, no i jest artyleria dodatkowa, zlikwidowała, moi drodzy, e, tego krążownika. Jest odznaczenie, mamy już pięć oznaczeń, trzy zatopienia, no i Slawa. Slawa obijana z artylerii dodatkowej. On się tutaj zatrzymał w tym momencie, e, troszeczkę boi się płynąć do przodu e, na tego Mecklenburga. Poszła salwa, no czy teraz wystarczy jedna pestka i będzie... Z... O, niestety, chciałem powiedzieć, że wystarczy jedna pestka i będzie okręt podpalony, no niestety nie udało się, ale artyleria dodatkowo bija. Kapitan na Mecklenburgu zatrzymuje się, jest ten Degros, który był bardzo mocno tutaj już palony, nie wiem, czy on w ogóle jeszcze jakąś naprawkę ma, ale ten Niemiec Degros bardzo fajnie się pali i to co mówiłem, zobaczcie, podpalił się ponownie, artyleria dodatkowa obija tą Slawę. Slawa e, próbuje się ewakuować lub chociaż nie, on będzie jeszcze atakował, ale to już nic nie zmieni, bo zobaczcie, artyleria dodatkowa postawi chyba kropkę nad i. Jest tam podpalenie. No i teraz Slawa, Slawa coraz bliżej, coraz bliżej, topnieje w oczach, tysiąc H P i kto zlikwiduje tą Slawę? No niestety Puerto Rico zabiera fraga, ale jeszcze jest De Gros, który płynie, jak to mówią, na ścięcie. I jest podpalony ponownie, zobaczcie. On już chyba nie ma jak się tutaj ratować. Podejrzewam, że już wykorzystał zasób swojej gaśnicy, nie ma gaśnicy. I topnieje w oczach. Tu jeszcze to Puerto Rico pomaga, artyleria dodatkowa obija z Mecklenburga tego De Grossa. I tak jest, grupa uderzeniowa, jest zatopienie. Zobaczcie, pięknie tutaj kapitan likwiduje te okręty. W tej chwili mamy strzałów z dodatkowej sto siedemdziesiąt pięć, artyleria główna dwieście piętnaście, cztery zatopienia, sześć medali i jedna torpeda w celu. I siedemnaście podpaleń. No i mamy, słuchajcie, e, przysłowiową wisienkę na torcie. Pozostaje tylko Mecklenburg w bitwie plus przeciwko, słuchajcie, świętemu Wincentemu, lotniskowcowi i niszczycielowi. Ależ teraz dostaje obrażenia Mecklenburg, zobaczcie.
Nadlatują teraz torpedowce, trzeba zlikwidować na, za każdą cenę tego lotniskowca. On stoi, chociaż teraz bierze się i będzie cofał. Poszła salwa z pocisków przeciwpancernych. No może się teraz uda coś tutaj trafić. Jest trafienie, Cytadela dwadzieścia tysięcy. Ależ tutaj Mecklenburg dostaje jeszcze z przodu, poszły torpedy. Dwie torpedy trafią w cel. Jaki będzie damage? No troszeczkę zabiera tutaj H P kapitana Mecklenburgu. Nie ma, słuchajcie, już w ogóle pod literką T naprawki i teraz będzie problem, będzie problem. No trzeba zlikwidować. Jest tutaj piękny strzał, zobaczcie, dwadzieścia osiem sekund do końca tej bitwy i czy ten pan pancernik tutaj uchowa się, czy zlikwiduje lotniskowca? No chyba już raczej nie, ale zobaczcie, yy, okręty yy, tutaj płyną, bardzo mocno nacierają na Mecklenburga. dwanaście sekund do końca, bitwa będzie mm, przegrana, ale zobaczcie, trzysta dwadzieścia cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt cztery damage.